Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedyś byłem po samochód w Niemczech u pewnego człowieka, który handluje samochodami, który urodził się w Kazachstanie, dlatego dobrze znał rosyjski. I ten człowiek miał bardzo, bardzo wierzących rodziców, sam też jest bardzo wierzący. Natomiast jego żona nie była taka wierząca, Rosjanka. I kiedy sprowadzili się do Niemiec, mieli takie zdarzenie, wypadek. Otóż wybrali się na majówkę do swoich przyjaciół, czy na jakieś imieniny. W każdym razie jechali. Tata ich ostrzegał, żeby nie jechali, bo miał sen, który mówił, żeby nie jechali. Ale on jednak pojechał i w drodze nagle z naprzeciwka wyskoczył na nich samochód. Okazało się, że to kobieta chciała popełnić samobójstwo. I w tej ostatniej minucie przed zderzeniem, w tych ostatnich sekundach przed zderzeniem, on krzyknął: Gospodi spasi sachrani, czyli Pani, zbaw mnie i ratuj. Natomiast jego żona siarczyście przeklinała wtedy. I finał był taki, że on ocalał, jego żona na miejscu zginęła. I on nawet opowiadał potem, że w tym szpitalu, kiedy był na tej intensywnej terapii połamany, także lekarze nie dawali szans. Miał widzenie, że złe duchy podchodziły do osób, które tam się znajdowały też na tej intensywnej terapii, jakby pragnąć jeszcze zabrać ich duszę, kusiły ich. On to wszystko widział, szarpał się, wszyscy myśleli, że on zgłupiał. Ale jednak wyszedł z tego i właśnie opowiadał to. I tak sobie pomyślałem, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Jakich słów używasz teraz, takich może użyjesz, kiedy przyjdzie ta ostatnia godzina. I dzisiaj chciałem wam troszeczkę powiedzieć i pomedytować o brzydkich słowach, o wulgaryzmach, o przekleństwach. Bo trzeba rozróżnić, że są wulgaryzmy, brzydkie słowa, ale są też przekleństwa. Przekleństwo jest życzeniem komuś czegoś złego, czyli jest to słowo, które niesie życzenie zła, ażebyś tak, I wypowiedziane jeszcze może z jakimś brzydkim słowem. Przekleństwo zawsze jest grzechem. Przekleństwo ma moc, bo Jezus powiedział, że słowo ma moc wielką. Jezus słowem uzdrawiał, słowem <clears throat> uciszał morze. Jezus rzekł i stało się. I także i nasze słowo ma swoją moc, ma swoją siłę. I kiedy my wypowiadamy słowo błogosławieństwa, to sprowadzamy na drugiego człowieka łaskę Bożą, bo błogosławieństwo jest prośbą do Boga o to, aby na tego człowieka zstąpiła łaska Boża. Natomiast przekleństwo jest, można powiedzieć, modlitwą do złego ducha. Tak samo i brzydkie słowa, wulgaryzmy są słowami, których używa szatan. Kiedyś byłem na egzorcyzmie, to widziałem, jak on właśnie, jakim językiem się posługuje szatan. I śmiało można powiedzieć, że ci, którzy używają brzydkich słów, wulgaryzmów, to jest jakby są, czy przeklinają, są pod wpływem ducha przekleństwa. I wielu ludzi teraz, bardzo wielu, używa brzydkich słów. Moja babcia opowiadała mi kiedyś, że gdyby przed wojną ktoś powiedział ty taki, owaki na drugiego, no to by była obraza na całe życie. Jak to mógł takich wyrazów użyć, jak mógł tak mi powiedzieć? A w tej chwili ludzie mówią sobie brzydkie słowa, tak jakby zwracają się po imieniu i nic sobie z tego nie robią, chociaż właśnie ta nasza przestrzeń języka została tak mocno zeszpecona, to już wyszło poza ramy jakiejś kultury. Wcześniej wulgaryzmów używał jakiś taki margines, przestępcy, ludzie, którzy byli jakoś tak zdeprawowani, a w tej chwili to i aktorzy, i politycy, i wielu, wielu po prostu nie hamuje się. Często nawet nie zwracając uwagi na to, co mówi. Na przykład gdybyśmy sobie tak uświadomili, że większość tych wulgaryzmów to jest obrażanie matki tego, wobec kogo się to mówi. Tam, gdzie jest źródło słów syn, tam jest też jakby obrażanie matki i nazywanie jej różnymi epitetami. Ja już tutaj nie będę powtarzał, bo nie o to chodzi. I gdyby sobie nawet sami to ludzie zdali, co ci zrobiła ta kobieta, że ty tak o niej mówisz. I popatrzcie, że te słowa nie tylko są niekulturalne, ale one też bardzo mocno ranią i też dają złe świadectwo o tym, który takie słowa wypowiada.
Dlaczego są wulgaryzmy w ogóle? Dlaczego one tak wynikają teraz? Bo nie ma pokoju w sercach i każde złe słowo, ono się rodzi w sercu. Dlatego ten, kto ma złe słowo na języku, ten ma nieporządek bardzo mocny w sercu. Prawdopodobnie nie ma tam żadnego pokoju. Tam jest tylko jakaś złość wielka. I to potem wychodzi, bo najpierw jest myśl, potem jest słowo, a potem jest czyn. Najpierw jest gniew w sercu, potem jest przekleństwo, wulgaryzm, a potem jest rękoczyn. I zwróćcie uwagę na to, że słowa bardzo mocno ranią. My możemy zapomnieć, że ktoś cię szturknął, uderzył. Przebaczymy to, ale niektórych słów, które zostały wypowiedziane pod naszym adresem, nie możemy zapomnieć do końca życia. Jak on mógł mi takie coś powiedzieć? On mnie tak nazwał, tak mnie obraził. Dlatego z tych właśnie słów trzeba się spowiadać. One bywa tak, że nie są, może być tak się zdarzyć, że mogą być grzechem lekkim, ale zawsze są grzechem. Natomiast przekleństwo i wtedy, kiedy wypowiada człowiek słowo świadomie, dobrowolnie, wie, co mówi, to wtedy zawsze są grzechem. I ten duch przekleństwa, on tak czasami się tak mocno zakorzeni w człowieku, że ciężko jest go wyplenić. Ja nigdy nie miałem problemu właśnie z tymi słowami. Natomiast mam takiego przyjaciela, który opowiadał mi, jak jemu ciężko było wyjść z tego nałogu. Był marynarzem, więc jak to mówią, marynarze klną jak szewcy. Albo porówno, no, w każdym razie, kiedy zdał sobie z tego sprawę, kiedy się nawrócił, uznał, że trzeba z tym skończyć. To wcale mu nie przyszło tak łatwo. To nie jest takie, że ja sobie powiem, już nie mówię brzydkich słów, bo to jest jak nauk palenia czy picia. Po prostu to jest gdzieś tam głęboko w człowieku i w sytuacjach skrajnych wychodzi. I opowiadał mi, jak długo musiał się modlić, jak długo musiał prosić Pana Boga, żeby ten mu pomógł wyjść z tego nałogu, żeby pozbyć się tego ducha wulgaryzmu, przekleństwa. I wtedy sobie zdałem sprawę, że jeżeli ktoś ma takie nieszczęście, że używa tych słów, to powinien się bardzo mocno jakby uniżyć przed Panem Bogiem i wyznać swoją słabość, swoją niemoc w stosunku do tego, że nie daje sobie z tym rady. Dlatego Proszę Was bardzo, że gdy zdarza się u Was takie coś, to starajcie się to zwalczyć, prosić Pana Boga. Bo jeżeli my będziemy przeklinać, mówić brzydkie słowa w obecności naszych dzieci, to te dzieci może teraz jeszcze, póki są małe, to będą miały respekt przed nami, nie będą tego mówić. Potem, kiedy podrosną, to będą mówić w naszej obecności, a kiedy my się zestarzejemy, to będą tak mówić na nas. Tak się może zdarzyć. Poza tym jeszcze jest taka jedna rzecz, którą zawsze mówię, poruszając ten temat. Zobaczcie, kiedy masz kogoś, z kim ci jest trudno, źle, mąż, żona, dzieci, sąsiad jakiś, nie? Kiedy ty go przeklinasz, kiedy ty mówisz mu na niego wulgaryzmy, to modlisz się do złego ducha i tak naprawdę życzysz mu zła, czyli żeby stał się jeszcze gorszym. Czy to jest twoim zamiarem? Czy raczej nie chciałbyś, żeby ten twój mąż, żona, dziecko, sąsiad poprawili się, żeby nie zrobili, nie dokuczali ci, nie wyrządzali ci krzywdy, prawda? Chcesz, żeby było dobrze, a jednak przez przekleństwa i wulgaryzmy czynisz go jeszcze gorszym, bo modlisz się do złego ducha, żeby on był jeszcze gorszy. Ktoś tak ładnie powiedział, że to na Ukrainie było. Kobieta podeszła do mnie i mówi tak: Ojciec, jak będzie хорошо? Jak będzie dobrze na Ukrainie, jeżeli jeden drugiego przeklina? I rzeczywiście zastanowiłem się, no jak będzie dobrze w kraju, czy w rodzinie, w jakiejś społeczności, gdzie jeden drugiego przeklina. Nie będzie dobrze. Będzie coraz gorzej. Natomiast tam, gdzie się błogosławi, gdzie nawet wroga błogosławisz, gdzie nawet tego swojego przeciwnika błogosławisz, to wtedy ten jakby człowiek ma szansę, żeby Bóg wylał na niego jeszcze większe morze łaski, żeby się nawrócił i żeby w końcu, żebyś ty miał nie wroga, ale przyjaciela. Dlatego zachęcam was do tego, aby dużo błogosławić. Bóg jakby polecił nam to, abyśmy błogosławili. Błogosławcie, nie złorzeczcie. I uważajcie nawet na te małe wulgaryzmy. Tak jak Jezus powiedział, kto by powiedział do swojego brata raka, czyli głupcze, durniu, podlega sądowi, a kto by powiedział bezbożniku, podlega karze ognia piekielnego. Jezus bardzo jasno i wyraźnie powiedział, co jest dobre, co jest złe i zachęcał nas do tego: błogosławcie, nie złorzeczcie. Dlatego ja też was błogosławię i zachęcam was do błogosławienia. Błogosławienia dzieci, współmałżonka, błogosławienia swoich sąsiadów, tych polityków, których nie lubicie. Błogosławcie ich, a nie złorzeczcie. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.